Hej wszystkim na moim kanale w kolejnym odcinku z gry The Settlers cztery. Kontynuujemy sobie dzisiaj ostatnia misja Wikingów, misja czwarta. Spotkanie wojsk. Oczyść tereny wokół punktu spotkania ze śladów bytności mrocznego plemienia. Zgromadź oddział liczący po trzydziestu żołnierzy trzeciego poziomu z każdego rodzaju wojsk i wybuduj dziesięć machin wojennych. Przygotowujemy się do decydującego ataku na twierdzę mrocznego plemienia. Znakomita sytuacja ekonomiczna i militarna naszego osiedla sprawiła, że to my wyznaczymy miejsce spotkania się wszystkich armii. Wkrótce cztery narody połączą swe siły. Niestety nasi zwiadowcy odkryli w tym miejscu obóz sił Morbusa. Musimy czym prędzej odciągnąć stamtąd armię mrocznych wojowników. Dopiero wtedy dojdzie do połączenia sił Przymierza Narodów. Zbliża się wielka bitwa, oby była dla nas zwycięska. Rozwiń osiedle na całej wyspie. Pamiętaj, że inne wyspy również mogą pomóc ci w dalszym rozwoju. I mam po prostu oczyścić kawałek i zrobić sobie mini wojsko i machiny. Brzmi dosyć prosto, pewnie takie nie jest. I znowu nawalili mi tych. To jest misja, w której ktoś będzie mnie atakował w sumie. W sensie to mroczne plemię, czy po prostu się będę rozwijać i mam im wbić statkami i tyle. I sobie wyczyścić to? Nie wiadomo. Okaże się, jak będę grała.
Na razie tu widzę kupa złota i nic poza tym. No, coś mi zniszczono. Uwielbiam tą zbugowaną muzykę non-stop. Jak sobie prowizorycznie tylko nastawiam tych towerów.
No magicznie nie mam desek, bo nie mam żadnego tego, a on mi robi mi wszystko inne niż to, co potrzebuję, czy co? Będziesz mieć kosę, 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 kosę i kosę. Możecie przestać mi zabijać ludzi bez powodu. Czy tu będzie tym razem znowu to samo, co jak tam? Że nawet nie muszę na te mroczne ziemię wchodzić? To jaki sens mają w sumie te maszyny wojenne lorowo, skoro one są mi bezużyteczne na mroczne plemię. Prawie jakby ten stos złota i mieczy czego, czegoś coś mi dawał, whatever. Jakby to są tak śladowe ilości przy tym, co ja potrzebuję do czegokolwiek, że śmiech na sali. Bo jak blisko fortecy tutaj jest.
Dlaczego ja nie mam żadnego maga? Nie stawiałam nawet tego. Świątyni stawiałam. No to gdzie co się z nimi stało niby? Uwielbiam, że mam tak wyjebiście wielką plażę, ale nie mogę postawić kurna portu, bo tak. Nawet stoczni teraz nie mogę postawić, bo tak. Super.
Tu też nawet nie ma tej ziemi, czy o co chodzi? Czy ja mam po prostu zabić to mroczne plemię tylko? Bo nadal nie wiem, gdzie jest to miejsce magicznego spotkania nawet.
Teraz dopiero jest centralnie tutaj ma być miejsce spotkania, no tak. Że mnie to nie dziwi, co nie? No co potencjalnie mam wszystko? Jedną rozwalimy, żeby było równo dziesięć. dziesięć machin wojennych. trzydzieści żołnierzy trzeciego poziomu z każdego rodzaju wojsk. No to to też powinno mieć. Chyba że nie zalicza, bo tu jeszcze nie jest oczyszczony teren. Na jednego łucznika mi brakuje z jakiegoś powodu, no tak. No mamy to zwycięstwo, zeszło się, ale trudne to nie było. I tak wam wytnę prawdopodobnie dziewięćdziesiąt procent tego, bo i tak większość tego nie ogląda tak jak idzie, więc będę się starał jak najbardziej to okrajać w miarę możliwości. Dobrze, ale mamy misję czwartą ukończoną, cała misja, cała misja, cała kampania Wikingów ukończona. Będziemy sobie potem lecieć misję Trojan, całe dwanaście misji. Dużo dłuższa jest ta seria z Settlersów niż się spodziewałam, jak myślałam o tym, żeby to nagrać. Ale może to i dobrze, może źle. A na razie cóż, dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki z serii, a boska kuciputka niech zawsze będzie z wami.